Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką mini magiczną kulę. Jakbyście nie wiedzieli, można ją sobie tak składać i rozkładać. Dlatego jest magiczna. Aby ją zrobić, będziemy potrzebowali kartki z połowy kwadratu, czyli o formacie 1 do 2. Zginamy ją na pół w tą stronę. A teraz zginamy każdą połowę na pół. Powstały nam takie cztery paski. Musimy każdy pasek jeszcze raz podzielić na cztery części, bo potrzebujemy 16 takich części, żeby kartka była podzielona na 16 pasków. Teraz odwracamy kartkę w drugą stronę i zginamy ją również na pół. Odginamy i każdy bok składamy do środkowej linii, aby powstały nam cztery części. Teraz tutaj w rogu będziemy wykonywać ukośne zagięcie. Od tego rogu tutaj. Może Wam to poprawię ołówkiem, żebyście bardziej widzieli linię zgięcia. Jak widzicie, ten róg przykładamy tutaj, gdzie się przecinają te dwie linie, a potem tutaj i tak dalej, i tak dalej. Idąc przez całą kartkę, aby w całej kartce były ukośne linie. Teraz zmienię ustawienia kamery.
Teraz mamy już pozaginane linie w tą stronę, ale potrzebujemy jeszcze linii w drugą stronę. Czyli musimy pozaginać tak samo, tylko że w drugą stronę. I już mamy wszystkie zagięcia zrobione. Teraz zaczniemy się najtrudniejszą rzeczą, czyli składanie. Tutaj zaginamy taki pasek na środeczku. To jest taki jeden kwadrat, jakbyście nie wiedzieli. I musimy go tak złożyć w taki sposób. I obok ma być taka linia prosta, tak wygięta do góry oczywiście. I będziemy dalej szli takim schematem, takimi kwadratami. Prawda? Nie wiem, jak inaczej to nazwać. Widzicie? Ma być w taki sposób, że one mają tak po jednej kratce na siebie zachodzić, te co leżą obok siebie. Widzicie? Tak to powinno wyglądać. Że tutaj mamy jeden kwadrat i tutaj wystaje jedna kratka do drugiego kwadratu. I zginamy tak całą kartkę. To jest na razie tak lekko. Kiedy mamy całą kartkę pozginaną, to musimy to tak bardzo mocno ścieśnić, aby powstało nam takie coś.
I teraz odginamy tą harmonikę. Tutaj na końcach odginamy tak z dwie kratki. Tu też. I teraz potrzebujemy taśmy klejącej. Tylko że ona musi być taka papierowa właśnie. Bo jeżeli będziecie mieli jakąś taką plastikową, foliową, to nie za bardzo wam się będzie chciało skleić. I do paska taśmy przyklejamy tak z jeden kwadrat w taki sposób. Czekajcie, teraz utnę, żeby było mi lepiej. Tak tylko na razie, żeby odłożyć taśmę. I do drugiej części tej taśmy przyklejamy oczywiście drugą stronę. Tylko żeby linie się zgadzały oczywiście. Musi być równiutko. No i odcinamy zbędny kawałek taśmy. Tutaj też. I zaginamy tak, jak było przedtem. Czyli według tamtego schematu. Teraz tutaj, gdzie była folia, będzie oczywiście trochę grubsza warstwa papieru, bo jest wraz z taśmą, ale da się zgiąć bez problemu. No chyba że macie jakąś super grubą taśmę. To już wtedy nie moja wina.
I jeszcze ostatnie poprawki. Teraz nasza kula jest gotowa. Możemy ją się w końcu bawić. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.